Delikatna sztuka pielęgnacji malutkich paznokci. Kiedy po raz pierwszy spojrzysz na maleńkie paluszki swojego noworodka, z pewnością zauważysz te mikroskopijne, perłowe paznokietki. Są tak delikatne i cienkie, że przypominają płatki kwiatów, a jednocześnie są zaskakująco ostre. To jedna z tych niespodzianek macierzyństwa. Jak coś takiego małego może wymagać tak regularnej uwagi. Paznokcie noworodka rosną z imponującą prędkością. U rączek nawet dwa razy szybciej niż u dorosłych. W pierwszych tygodniach życia możesz zauważyć, że wymagają przycinania co trzy cztery dni, podczas gdy paznokcie u stópek rosną wolniej i wystarczy zajmować się nimi raz w tygodniu. To fascynujące, jak szybko te malutkie ciałka się rozwijają, prawda? W pierwszych dniach po narodzinach paznokcie mogą być tak miękkie, że niemal zrastają się ze skórą opuszków. Niektóre dzieci rodzą się z długimi paznokciami, które wystają poza opuszki palców. To całkowicie normalne i świadczy o tym, że Twoje maleństwo rozwijało się prawidłowo już w brzuchu. Jak wybrać idealny moment obcinania paznokci? Znalezienie odpowiedniej chwili to połowa sukcesu. Każde dziecko ma swój rytm i preferencje. Niektóre mamy przeciągają ten moment tuż po wieczornej kąpieli, gdy skóra jest miękka, a dziecko jest rozluźnione po kąpieli. Inne odkrywają, że najlepszy czas to głęboki sen po porannym karmieniu, gdy rączki opadają bezwładnie, a paluszki są rozluźnione. Każdy sposób jest dobry. Technika krok po kroku. Weź malutką rączkę w swoją dłoń. Poczujesz, jaka jest ciepła i delikatna. Masuj ją przez chwilę. Pozwól dziecku przyzwyczaić się do dotyku. Następnie delikatnie chwyć jeden paluszek między swój kciuk i palec wskazujący. Lekko odciągnij opuszek od paznokcia, to da Ci lepszy dostęp i widoczność. Przy pierwszych próbach możemy zacząć od piłowania. Używaj delikatnych, jednokierunkowych ruchów od zewnątrz do środka. To zajmie więcej czasu, ale da Ci pewność i pozwoli oswoić się z małymi paluszkami. Gdy nabierzesz wprawy, przejdziesz do nożyczek lub cążek. Tnij małymi, pewnymi ruchami, podążając za naturalnym kształtem paznokcia.
U rączek nadaj im delikatnie zaokrąglony kształt, który odpowiada linii opuszka. U stópek tnij prosto w poprzek, zostawiając malutkie białe brzegi. To zapobiegnie wrastaniu paznokci w przyszłości. Z czasem odkryjesz własne sposoby, które sprawdzają się najlepiej. Niektóre mamy śpiewają podczas obcinania lub opowiadają dziecku, co robią. To nie tylko uspokaja malucha, ale także i ciebie. Jeśli twoje dziecko jest szczególnie ruchliwe, możesz poprosić partnera o pomoc. Jedna osoba może się bawić z maluchem lub pokazywać mu coś ciekawego, podczas gdy druga zajmie się jego paznokciami. Zdarzyć się może każdej mamie moment nieuwagi i malutkie skaleczenie. Jeśli tak się stanie, nie panikuj. Przyciśnij delikatnie gazik do miejsca skaleczenia, przytul maluszka i mów do niego spokojnym głosem. Kropelka krwi szybko przestanie lecieć. To nie jest porażka, a to jest tylko część procesu uczenia się. Z czasem odkryjesz, że ta pozornie prozaiczna czynność może stać się przyjemnym rytuałem. To moment, gdy możesz dokładnie przyjrzeć się tym niesamowicie miniaturowym paluszkom, policzyć je po raz setny, podziwiać idealnie uformowane paznokietki. To chwila spokoju w zabieganym dniu młodej mamy. Niektóre mamy wykorzystują ten czas na masaż dłoni i stópek po obcięciu paznokci. Delikatne głaskanie i masowanie małych rączek nie tylko sprawia przyjemność dziecku, ale też wspiera jego rozwój sensoryczny. Przy okazji regularnej pielęgnacji możesz obserwować, czy paznokcie rosną równomiernie, czy mają ładny, różowy kolor. Zdrowe paznokcie noworodka są gładkie, lekko wypukłe i przezroczyste, z różowym odcieniem od podłoża. Pamiętaj, że każda mama przechodzi przez ten etap niepewności. To, co dziś wydaje się trudne i stresujące, za kilka tygodni będzie rutyną wykonywaną niemal bez zastanowienia. Twoje ręce staną się pewniejsze, a maluch przyzwyczai się do Twojego rytuału. Nie spiesz się, nie stresuj się perfekcją. Jeśli uda Ci się obciąć tylko kilka paznokci, a dziecko zacznie być niespokojne, to kończysz po prostu później. To nie zawody. To delikatna sztuka pielęgnacji, która wymaga czasu i cierpliwości. Wszystkiego dobrego. Cześć!